Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Tomasz Smokowski, mam przyjemność komentować dziś ten mecz w towarzystwie Jacka Laskowskiego. Nic dziwnego, że tak wielu kibiców nie mogło się doczekać dzisiejszego meczu. Obie drużyny są niemal gwarantem niezapomnianych wrażeń. To nie lada gratka dla wszystkich kochających piłkę. Na pewno siedzą jak na szpilkach.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
Franck Ribéry. Teraz może być groźnie. Teraz przed szansą. Dobra, spokojna interwencja. No i mamy bramkę! I to od razu w pierwszym meczu w tym zespole.
Spójrzmy teraz na powtórkę tego gola. Zaczęło się od stałego fragmentu gry. Dobrze rozegrany rzut rożny. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Sędzia daje sygnał, czy Real się szybko odegra. Sędzia za ten faul dyktuje rzut wolny. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Prowadzi piłkę, coś próbuje wykombinować. To mogła być bramka, ale strzał niezbyt kąśliwy, pewnie obroniony.
Znalezienie się we właściwym miejscu, we właściwym czasie zawsze ułatwia skuteczną interwencję.
Może Rolfe teraz coś zdziała. Czy trafi? I znowu strzelają! Ależ imponują skutecznością w ostatnich minutach. Wspaniała gra ofensywna.
Zobaczmy tę bramkę raz jeszcze. Pewne, szybkie wykończenie z bliska. Spójrzmy, ile może dać dobre ustawienie.
Na razie dwa zero. Jest Cabral. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Dobre teraz zachowanie między słupkami. Gol! Ależ znakomita postawa w debiucie! To jego druga bramka!
Raz jeszcze okazja, by przyjrzeć się tej bramce, a wszystko zaczęło się od świetnego dośrodkowania z rzutu rożnego. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Znowu zaczynamy od środka po golu Saints. Niesamowicie odskoczyli od przeciwnego zespołu. Jest Cabral. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Cóż, była tu szansa bramkowa. Była i się zmyła. Piłka zagrana do Riberego. Wrzuca piłkę pod bramkę. Pewna interwencja bramkarza. Wyciągnął się trochę, ale to przecież dla niego nie pierwszyzna.
Takie interwencje Tomku na każdym treningu powtarza pewnie raz za razem. Dzięki temu robi to bez zastanowienia.
Próbuje teraz szczęścia. Fantastycznie to zastopował. Jak rozwiąże tę sytuację? Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą czterech bramek.
No, zobaczmy, tutaj widać wyraźnie, jaka to była piękna akcja. Mimo nacisków obrony udało się znaleźć miejsce i oddać strzał.
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. Przy piłce Lautaro Martinez. Aj! Teraz pięknie to broni, uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję, popisał się znakomitym refleksem.
Centra w pole karne. Znakomicie zachował się w obronie, przejął piłkę. I teraz wychodzą z kontrą, będzie groźnie. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Nie do wiary, naprawdę nie mają litości. Znowu bramka. Podwyższają prowadzenie. Deklasacja.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasięgów obronnych. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Powiększają przewagę, pięć do zera. Tu nie ma wątpliwości, było przewinienie. Rzut wolny. Ballack. Nie przemyślał tego, to nie mogło się udać. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Przy piłce Lautaro Martinez. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Strzał z ostrego kąta, piłka przelatuje bardzo blisko bramki.
Teraz się nie udało, zabrakło ciut więcej precyzji, ale strzelanie na bramkę to przecież jedyny sposób, by zdobyć gola.
Piłka zagrana do Riberego. I teraz Cantona. Proszę Państwa, ależ historia! Strzela drugą bramkę w swoim debiucie. No nie można się lepiej przywitać z fanami.
Zobaczmy to jeszcze raz. Co za umiejętności. Pięknie, technicznie podkręcona piłka wpadła do siatki. Nie było szans na interwencję.
Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Przy piłce Cabral. Takie faule nie uchodzą płazem. Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie. No ale to w żaden sposób nie mogło zagrozić bramce. Zmarnowana okazja.
Można to było inaczej rozegrać, krótko albo przynajmniej dośrodkować pod bramkę.
Teraz piłka oddana zupełnie za darmo. Jest Cabral. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Zidane. Świetnie teraz w obronie. Ładnie i co najważniejsze czysto Zinedine Zidane. Postanowił strzelać. Aj, piękna to była parada! Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę.
Strzał Besta! Teraz ratuje przed stratą gola. Cantona! Robi to! Hat-trick w debiucie! Strzela trzecią bramkę. Rozwiewa ostatnie wątpliwości co do swojej dyspozycji. Utrzymują się przy piłce. Sędzia stosuje korzyść. Podarowana teraz piłka. Ribery ma teraz piłkę. I teraz Cantona. Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Artur Cabral. Prostopadłe zagranie piłki. No, nie udało się podać w tempo. Mamy chorągiewkę w górze.
Spalony, jak się wydaje, zawiniony raczej przez stronę podającą. Tu potrzebna była szybka decyzja, drobne opóźnienie i proszę.
Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Miała być kontra, a tymczasem jest strata. Urywa się kryciu. I proszę, bramkarz był na miejscu. Zespół Real oddaje piłkę. Best. Co zrobi w tej sytuacji? Dobrze teraz przeszkodził.
Piłka zagrana do Ribery'ego. Co tu się dzisiaj dzieje? Niewiarygodne! Właśnie dorzuca trzecią bramkę w debiucie.
I jest powtórka. Kolejny raz umieszcza piłkę w siatce. Robi to dziś z ogromną łatwością. W pełni zasłużony hat-trick, którym udowadnia swoją wyśmienitą dyspozycję strzelecką. Aż miło patrzeć.
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte. Przy piłce Cabral. Szansa! I tak wybronił ten strzał niesamowicie. No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry? Pole karne, głęboko teraz. I już nic z tego rożnego nie będzie. I teraz uderza. Dobrze teraz reaguje bramkarz. Na jedenasty metr z rogu. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż jeszcze przed momentem.
Tak, rywal miał naprawdę świetną okazję do strzelenia gola. Nie wykorzystał jej. Akcja trwała dalej i dopiero teraz golkiper łapie piłkę.
Dobra interwencja bramkarza. Bellingham przy piłce. Nie ma gola! Świetna interwencja! A zatem koniec. Mamy ostatni gwizdek. Nie mam wątpliwości, że po tym spotkaniu będzie wysłuchiwać peanów na swoją cześć. I słusznie.
Naprawdę aż miło robić podsumowania takich występów jak ten. Znakomita gra została okraszona hat-trickiem, a zespół też jest zadowolony, skoro udało się ten mecz wygrać. Czyli mamy i efektywność, i efektowność. Czego można chcieć więcej?